Reklamową.
Kup sok Hortexu w granatowym opakowaniu. Rozetnij karton, znajdź w środku słowo, sprawdź, co wygrałeś. Wygraj prawie 7000 nagród, wygraj Volvo V40. Graj w grę słów Hortexu.
Wolność wyboru to możliwość wyrażania siebie kolorowo. Kolorowe obudowy Nokia Express On to pierwsze obudowy telefonów komórkowych, które zmieniasz jednym kliknięciem. Świąteczny prezent w świątecznych kolorach.
Nokia. Connecting people.
Dzień dobry! Hej, Obudź się!
Pora wstawać!
Z płatkami Nestle dzisiaj zacznij dzień. Cornflakes właśnie tak. To świetny sposób, aby wreszcie wstać.
Nestle Cornflakes, ten smak, Nestle właśnie tak.
Są pysznie opieczone, mają witaminy i żelazo. Płatki Nestle Cornflakes energii ci dodadzą.
Więc razem chrupmy je. To świetny sposób na udany dzień.
Nestle Cornflakes to samo zdrowie.
Czy wiesz, że aż 2 z 3 dorosłych osób mają łupież? A można się go pozbyć tak łatwo. Skuteczność Head & Shoulders w usuwaniu łupieżu potwierdzają badania przeprowadzone przez Polskie Towarzystwo Dermatologiczne.
Zapomnij o łupieżu, miej wspaniałe włosy.
Którą włożyć?
Te ode mnie.
Denerwuję się.
Na pewno wygłosisz świetny toast.
Potrzebujesz dezodorantu, który chroni przed poceniem, a nie tylko maskuje zapach potu.
Nowy dezodorant?
Ależ to mój sekret.
Mogę wypróbować?
Co ty? Sekret jest tylko dla kobiet.
pH potu kobiety może być inne niż u mężczyzny. Sekret współgra z pH kobiecego potu i zapewnia najlepszą ochronę przed poceniem i przykrym zapachem potu.
No i jak? Lepiej?
Przynajmniej nie spocę się z wrażenia.
Sekret. Tak skutecznej ochrony mężczyźni mogą ci tylko zazdrościć.
Skóra, której nie chronisz przed utratą wilgoci, staje się sucha. Sekret to woda. Teraz możesz zdecydować, czy chcesz mieć skórę taką, czy taką. Ja zdecydowałam i wybrałam Palmolive.
Większość mydeł wysusza skórę. Ulepszone mydło Palmolive z naturalnymi składnikami zostało wzbogacone systemem nawilżania, który działając na powierzchni skóry zatrzymuje w jej wnętrzu naturalną wilgoć. Twoja skóra staje się gładka i delikatna na dłużej.
Sucha czy nawilżona? Zdecyduj sama.
Nowy Palmolive z unikalnym systemem nawilżania skóry.
Przygotuj się na niespodziankę! Santi to nowa herbata z prawdziwymi owocami. Naturalna, pyszna, bardzo, bardzo owocowa. Po prostu daj się zaskoczyć. Lipton Santi to nowość bardzo, ale to bardzo owocowa.
Jacobs. Ten aromat zawsze zbliża.
Witam Państwa niezwykle smacznie i zapraszam na nasze cudowne, cotygodniowe gotowanie, tym bardziej, że będzie to gotowanie sylwestrowe, do którego będziemy potrzebować. Ponieważ robimy dziczyznę, ja mam udziec sarni, ale Państwo mogą na przykład mieć udziec z dzika albo udziec cielęcy, jagnięcy, ewentualnie kawałek pieczeni wieprzowej. I dodatkowo włoszczyznę, brzoskwinie z puszki, czerwone wino, jeden kieliszek ginu, wywar do polewania, żurawina i borówki jako dodatki, ewentualnie na pikantnie ćwikła, przyprawy czosnek, jałowiec, tymianek, oregano, cząber, pieprz, liść laurowy, rozmaryn. Do szpikowania cudownie jest dodać trochę słoniny, a podajemy całość z kluskami śląskimi. Smacznego!
Program sponsoruje producent sprzętu gospodarstwa domowego do zabudowy marki Ariston.
Kto da 240 tysięcy? Dziękuję. 260 tysięcy? Dziękuję.
Audrey Hepburn jako piękna córka paryskiego fałszerza dzieł sztuki.
Jego podpis zabiera mi połowę czasu. Gotowe.
Interes szedł doskonale do czasu, gdy pewien obraz wzbudził ogólne zainteresowanie, także policji. Ubezpieczony na znaczną sumę musi zniknąć z muzeum. Jak ukraść $1 000 000? W świąteczną niedzielę o 14:00. Każdy czas jest dobry na spotkania w tym gronie. Razem potrafią się bawić. Razem radzą sobie z problemami. Bohaterowie serialu Beverly Hills 90210. Szczególnie miło spotkać się w Boże Narodzenie.
Zaraz będę rodzić.
Beverly Hills 90210. W świąteczną niedzielę o 17:15. Talk show Krzysztofa Ibisza.
Zgorszymy kogoś dzisiaj? A lubisz filmy erotyczne?
Generalnie ja gustuję w pornolach.
Czy wrzeszczysz?
Dobrze było chyba, pani Agnieszka.
Czy mogłabyś nam zrobić taką minę jak na okładce?
No niezła laska ta Chylińska.
Chylińska ani słowa.
Conan barbarzyńca polskiego rocka.
Sex, drugs and rock and roll.
Sprzątaczka tam jakaś jest. Pana związek z Budką przypomina stosunek przerywany.
Nic nie boli tak jak życie.
Ibisekcja w świąteczną niedzielę o 18:15.